To jest to? Ujawniamy prawdziwą twarz królowej życia Dagmary Kaźmierskiej.
dwudziestoczteroletnia Marysia została zgwałcona na zlecenie Dagmary Kazimierskiej. Wcześniej została przez nią pobita.
Wiecie, jaki ja mam problem ogólnie z, z, z jakby z historią tej kobiety? Że to, że ona była sutenerką i tak dalej i handlowała i chyba była oskarżona o handel ludźmi czy jakoś tak, to, to nie jest przecież, to nie jest przecież coś nowego. Ja kojarzę, że od kiedy jestem w Polsce, to cały czas ona na tych różnych serialach, czy u Kuby Wojewódzkiego też ją widziałem, bo jakieś urywki były. I to, i to nawet nie jest tak, że o, nikt nie wiedział, bo chyba nawet Kuba jej pytania w tym kierunku zadawał. Więc o chuj tu chodzi.
To miała być kara za to, że Marysia próbowała uciec z burdelu, w którym faszerowano ją amfetaminą, w którym kazano jej chodzić na solarium, mimo że wiedziano, że jest chora na nowotwór. Nazywam się Kuba Wątor, to jest program Donosy, a dziś porozmawiamy o prawdziwej twarzy Dagmary Kazimierskiej, znanej też jako Królowa Życia.
Co kurwa?
Dagmara Kazimierska ma czterdzieści dziewięć lat, urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku.
Ale intro.
W dwa tysiące szesnastym zyskała ogólnopolską sławę jako jedna z głównych bohaterek serialu dokumentalnego Królowe Życia, który był emitowany w telewizji T T V. Potem występowała w filmach u Patryka Vegi, ostatnio występowała w Tańcu z Gwiazdami. Na Instagramie ma ponad milion dwieście tysięcy obserwujących. Jest gwiazdą, jest celebrytką. W programie Królowe Życia w intro tak przedstawiano Dagmarę. Atrakcyjna, niezależna, przyciąga spojrzenia, uwielbia błyszczeć. Przez długie lata mieszkała w Stanach Zjednoczonych. Amerykę bez żalu zamieniła jednak na rodzinne Kłodzko. Oddana matka piętnastoletniego Konana, miłośniczka historii starożytnego Egiptu i buldogów angielskich. Gdy po kilku odcinkach wyszło na jaw, że Królowa Życia siedziała w więzieniu, to nie przeszkodziło telewizji dalej emitować ten program. Widzowie też jakoś jej wybaczyli. Przez kolejne lata media bez zawahania ją promowały. Również serwisy należące do grupy Iberion. Bijemy się w pierś, nie będziemy więcej zapraszali i rozmawiali z Dagmarą Kazimierską, chyba że będzie to rozmowa o jej przestępczej przeszłości. Bo za chwilę pokażę, jak niewinnie Dagmara Kazimierska przedstawiała swoją przeszłość, a jak okrutnie brzmi prawda, którą wyczytaliśmy w aktach sądowych. Ale najpierw książki, bo poświęciłem się, przeczytałem obie autobiografie Dagmary Kazimierskiej. Dagmara, Prawdziwa historia królowej życia i
Okej. No to tutaj Wątor szacun, kurwa. Ja bym tych gniotów, kurwa, nawet ja bym zasnął, nie? Na pewno bym zasnął. Nie wiem, ile pieniędzy musiałbym dostać, żeby, kurwa, takiego gniociaka, kurwa, przeczytać.
Prawdziwa historia królowej życia za kratami. Nie jest to łatwa literatura, ale nie dlatego, że jest wymagająca intelektualnie. Jest po prostu tak kiepsko napisana, tak chaotycznie, że trzeba wiele czasu na to poświęcić, żeby sobie wszystko ułożyć, co w tej książce jest, bo ona oczywiście też nie jest zbytnio chronologiczna. Wątki się mieszają, fakty się mieszają, ale jakoś mi się udało i w miarę naszkicowałem życiorys pani Dagmary, a ma ona życie niezwykłe. Pani Dagmara jeszcze przed osiemnastką wyjeżdża do Niemiec, dokładnie do Norymbergi, żeby tam pracować, jedzie tam z koleżanką. Próbuje pracy w barach, proponują jej pracę w takich barach, gdzie kobiety, kelnerki nakłaniają mężczyzn, żeby więcej pili, wyciągają od nich pieniądze. Pani Dagmara nie pisze dokładnie, jakie to są lokale, ale pisze, że tam ona nie pracowała. W tych Niemczech, wciąż przed osiemnastką, poznaje Janusza. Janusz jest trzydzieści lat starszy i jest właścicielem jednego z kasyn w Norymberdze, więc spoko wszystko, pani Dagmara z nie z byle jakim Turkiem czy Niemcem się buja, jak to inne Polki, którymi gardzi. Janusz załatwia Dagmarze pracę u swojego kolegi, też właściciela kasyna, i ta Dagmara jest tam kelnerką. Janusz był fantastycznym człowiekiem. Mimo że chłop trzydzieści lat starszy, taką młodą dziewczynę poznał, poderwał, związał się z nią, to jej nie dotykał, zaznacza pani Dagmara. Gdy miała dziewiętnaście dwadzieścia lat, poznała Pawła Kaźmierskiego, z którym potem będzie przez dwadzieścia trzy lata. W książce nie opowiada dokładnie, kim jest Paweł. Mówi tylko, że w Kłodzku każdy go znał, był tam królem, ale do rządzenia miał ciężką rękę i wszyscy się go bali. I nagle dowiadujemy się, że w dziewięćdziesiątym ósmym roku Paweł, partner Dagmary, musi uciekać do Niemiec. Nie wiadomo, dlaczego musi się ukrywać, ale za to wiadomo, że wraca, bo dostaje list żelazny. I wtem mamy kwiecień dwa tysiące pierwszego roku i strzelanina pod klubem, jak to nazywa Dagmara, którym zarządzała razem ze swoim mężem. Paweł Kaźmierski zabił wrocławskiego gangstera i musi uciekać do Stanów Zjednoczonych. Dagmara niedługo potem ucieka za nim, jest w dziewiątym miesiącu ciąży, ucieka przez Kanadę, z Kanady do Stanów, jedzie ukrywając się gdzieś w naczepie tira. W Stanach też nie ma lekko, bo Paweł jest poszukiwany listem gończym przez Interpol, więc co jakiś czas muszą zmieniać miejsca zamieszkania. Oczywiście Dagmara to opisuje na zasadzie: na Florydzie nam się znudziło, to pojechaliśmy do Nowego Jorku, czy na odwrót, no ale po prostu uciekali.
Lukę?
W końcu w dwa tysiące pierwszym roku pani Dagmara wraca do Polski, bo jej tęskno, do Kłodzka. Paweł wraca w dwa tysiące pierwszym roku pani
A to w dwa tysiące pierwszym roku ona nie uciekła? Czy coś mi się popierdoliło w głowie? Bo tak zrozumiałem, że w dwa tysiące pierwszym on zastrzelił jakiegoś gangstera.
Dagmara wraca do Polski, bo jej tęskno, do Kłodzka. Paweł
Kazimierscy to w dalszym ciągu postrach na Kłodzku. Z Kłodzka Wires jest.
wraca ze Stanów do Hiszpanii, tam dalej się ukrywa.
A, w dziewięć osiem.
Potem wraca
Nie, w dziewięć osiem coś innego, stary, było. Musimy cofnąć, stary, jeszcze raz.
Janusz załatwia Dagmarze pracę dwadzieścia trzy lata. W książce nie opowiada dokładnie, kim jest Paweł. Mówi tylko, że w Kłodzku każdy go znał, był tam królem, ale do rządzenia miał ciężką rękę i wszyscy się go bali. I nagle dowiadujemy się, że w dziewięćdziesiątym ósmym roku Paweł, partner Dagmary, musi uciekać do Niemiec. Nie wiadomo, dlaczego musi się ukrywać, ale za to wiadomo, że wraca, bo dostaje list żelazny. I wtem mamy kwiecień dwa tysiące pierwszego roku
Widzicie? dwa tysiące pierwszy rok. Strzelanina.
i strzelanina pod klubem, jak to nazywa Dagmara, którym zarządzała razem ze swoim mężem. Paweł Kaźmierski zabił wrocławskiego gangstera i musi uciekać do Stanów Zjednoczonych. Dagmara niedługo potem ucieka za nim, jest w dziewiątym miesiącu ciąży, ucieka przez Kanadę, z Kanady do Stanów, jedzie ukrywając się gdzieś w naczepie tira. W Stanach też nie ma lekko, bo Paweł jest poszukiwany listem gończym przez Interpol, więc co jakiś czas muszą zmieniać miejsca zamieszkania. Oczywiście Dagmara to opisuje na zasadzie: na Florydzie nam się znudziło, to pojechaliśmy do Nowego Jorku, czy na odwrót, no ale po prostu uciekali. W końcu w dwa tysiące pierwszym roku pani
No i widzicie? Znowu jest dwa tysiące pierwszy rok. Dobrze powiedziałem.
Dagmara wraca do Polski, bo jej tęskno, do Kłodzka. Paweł wraca ze Stanów do Hiszpanii, tam dalej się ukrywa. Potem wraca do Polski, no i tam go łapią. Potem biorą ślub już, gdy Paweł jest w areszcie, a świadkową jest jedna z prostytutek. No i to by była cała książka Prawdziwa historia królowej życia, ale na końcu są jeszcze wywiady. Jest tam na przykład wywiad z jej synem Conanem, który mówi, że mama siedziała za niewinność. Dlaczego była niewinna? No bo to, co robiła, robiła, żeby zapewnić mu lepszą przyszłość. Jest też wywiad z Piotrem Wąsińskim, to jest reżyser Królowych Życia, to jest w ogóle gość, który wprowadził jako pierwszy Dagmarę do telewizji.
O!
I on tam ją wybiela i mówi takie piękne zdanie. Ona siedziała półtora roku. Nikt, kto popełnił bardziej poważne przestępstwo, nie siedzi półtora roku, tylko znacznie dłużej. To by było na tyle, jeśli chodzi o książkę Prawdziwa historia królowej życia. A teraz dalsza część tej prawdziwej historii królowej życia, ale już za kratami. Może tu będzie coś więcej o jej przestępczej działalności. Książkę zaczynamy od artykułu o zatrzymaniu Pawła, jej męża, w dwa tysiące czwartym roku, czyli trzy lata po tym, jak się, odkąd zaczął się ukrywać za zabójstwo mężczyzny. Można się z niej nieco więcej dowiedzieć o tle tego zabójstwa. Posłuchajmy. Funkcjonariusze C B S i wrocławscy komandosi zatrzymali Pawła K. od czterech lat poszukiwanego za zabójstwo. Mężczyznę zatrzymano w jednym z domów
Okej, od, czy od czterech lat, czyli, czyli on się tam pierdolnął i strzelanina była w dwutysięcznym roku, nie w dwa tysiące pierwszym. Czyli rok po prostu po Stanach jeździli.
w skrzynce niedaleko Lądka Zdroju. Mieszkańcy małej wioski nie ukrywają zaskoczenia widokiem uzbrojonych po zęby funkcjonariuszy w kominiarkach.
Powiedział w dwa tysiące czwartym, tak?
Przez kilka dni widziałem tego mężczyznę, jak chodził po wiosce, mówi jeden z mieszkańców. Spokojny był, nikogo nie zaczepiał. Skąd mogliśmy wiedzieć, że to przestępca?
Dopiero jak go policjanci z karabinami wyprowadzili, zrozumieliśmy, że musi to być nie byle jaki złodziej. Cała akcja przypominała amerykański film. Decyzją sądu mężczyzna został tymczasowo aresztowany i oddany do dyspozycji prokuratury okręgowej w Opolu. Przypomnijmy, sprawa Pawła K. sięga swoją historią kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Mężczyzna podejrzany jest o zabójstwo przed jedną z kłodzkich agencji towarzyskich Heidi. W trakcie sprzeczki doszło do strzelaniny, w której zginął Dariusz L. o pseudonimie Szpila, podejrzany o udział we wrocławskiej grupie przestępczej. Natomiast jego współpracownik został postrzelony. Policja ustaliła, że strzelał Paweł K. Teoretycznie Dagmara się przyznaje, tutaj dużo tłumaczy, że Paweł, jej mąż, zabił człowieka, drugiego ranił, wszystko to było przed jej agencją. Ale w tym artykule, on na jednej stronie się mieści, to ładnie wygląda, w tym artykule są trzy wielokropki, czyli nawiasy mówiące o tym, że tu coś zostało wycięte. Zwykle wycina się nieistotne elementy, takie, które nie wnoszą nic nowego do narracji, nie mają jakiejś wartości dodanej, są po prostu dodatkowym opisem albo jakimś zbędnym słowem, zdaniem.
No tak. A tutaj pewnie dużo będzie, nie?
Zobaczmy, co wycięła Dagmara Kazimierska z artykułu o zatrzymaniu jej męża. To jest artykuł z jedenastego sierpnia dwa tysiące czwartego roku autorstwa Natalii Wellman pod tytułem Nie zdążył wziąć zakładnika z serwisu Kłodzko Nasze Miasto. Spójrzmy, co się kryje pod pierwszym wielokropkiem, który, czyli fragmentem, który wycięła Dagmara Kazimierska. Pierwszy usunięty fragment to jest jeszcze fragment wypowiedzi tego sąsiada, który mówił, że przez kilka dni widział tego mężczyznę, jak chodził po wiosce, spokojny był, nikogo nie zaczepiał. Zdanie usunięte brzmi: do głowy mi nie przyszło, że to może być groźny bandzior. No, trochę zmienia kontekst, ale zobaczmy, co w drugim wielokropku, w drugim miejscu usunęła Dagmara Kaźmierczak. Drugie miejsce jest usunięte w momencie, gdy autorka pisze, że cała akcja przypominała amerykański film.
Jak można taką książkę wypuścić?
A potem zaraz jest o tym, że decyzja sąd, decyzją sądu mężczyzna został tymczasowo aresztowany. A co jest pomiędzy amerykańskim filmem a aresztowaniem? Tu już zniknął dłuższy fragment. Istniało duże prawdopodobieństwo, że Paweł K. będzie uzbrojony i weźmie ze sobą zakładnika. Mówi Ryszard Zaręba, rzecznik prasowy Dolnośląskiej Policji. Dlatego policjanci musieli działać szybko i z zaskoczenia. Paweł K. miał przy sobie bagaże i szykował się do zmiany kryjówki. Ukrywał się od trzech lat. Często zmieniał wygląd i unikał kontaktów z rodziną. Faktycznie mało istotny fragment. Na pewno nic by do książki nie wniósł. Na pewno nie ma żadnego znaczenia dla historii i życiorysu Dagmary Kazimierskiej. Jeszcze raz. Istniało duże prawdopodobieństwo, że będzie uzbrojony i weźmie ze sobą zakładnika. Szykował się do zmiany kryjówki. Często zmieniał wygląd. Jest jeszcze jeden wielokropek, trzeci. Zobaczmy, co tam pani Dagmara usunęła. Trzeci fragment jest usunięty po zdaniu, że mężczyzna podejrzany jest o zabójstwo przed jedną z kłodzkich agencji. Dalej w książce jest, w trakcie sprzeczki doszło do strzelaniny i tak dalej.
Co jest pomiędzy? czternastego kwietnia w Wielką Sobotę dwa tysiące pierwszego roku doszło do kłótni między przedstawicielami kłodzkiego i wrocławskiego świata przestępczego. Podłożem konfliktu były interesy związane z prowadzeniem agencji towarzyskiej. Z książki Dagmary się nie dowiemy, że jej mąż był przedstawicielem kłodzkiego świata przestępczego. Jeszcze w innym artykule wyczytałem, że w ogóle zaczęło się od tego, że ci wrocławscy bandyci weszli do agencji Heidi, gdy tego Pawła tam nie było. Była za to Dagmara, była w ciąży, oni tam wymachiwali pistoletami, krzyczeli na dziewczyny i kazali powiedzieć, że Wrocław tu był, żeby przekazać Pawłowi. No więc ten się wkurzył, zemścił. Dagmara to przedstawia jako zabójstwo w jej obronie. On jej bronił, dlatego tam zabił. Te szczegóły Dagmara pominęła w swojej książce, bo to przecież nie są istotne sprawy.
Okej.
Gdy Paweł poszedł siedzieć za to zabójstwo, ktoś musiał prowadzić przybytek i oczywiście była to Dagmara. Zdradzę wam szczegół z wyroku, o którym powiem później. Uniewinniono ją od kierowania grupą przestępczą, co jest ciekawe, bo w tych książkach ona kilkukrotnie sugeruje, że tak było. Na przykład opowiada, że gdy Paweł ukrywał się w Niemczech, załatwiała za niego wiele spraw. W jaki sposób? Siedziałam w knajpie i przyjmowałam klientów biznesowych, którzy przyjeżdżali do mnie z całej Polski. Nie, to nie były dziewczyny. Ja się nie zadawałam z dziewczynami. Robiłam różne interesy z różnymi kolegami. Może kiedyś o tym opowiem, a może nie. Tak czy owak, wieczorne wyjścia, dyskoteki były do załatwiania spraw, nie do zabawy. Potem opowiada też, że gdy Pawła wsadzili, to konsultowała się z nim zza krat na temat różnych spraw.
Okej.
Przyjeżdżała do niego bardzo często na lipę i omawiali tematy. O swoje sprawy dbałam ze szczególną starannością.
Co to znaczy na lipę?
Po tym jak aresztowali Pawła, zrobiłam się bardzo ostrożna. Sama prowadziłam swoje interesy, z nikim się nie bratałam. Nie było przy mnie męża, a jako samotna bizneswoman byłam łakomym kąskiem dla nie do końca honorowych partnerów w biznesie, którzy po aresztowaniu Kaźmierskiego ochoczo oferowali mi pomoc.
Businesswoman.
Ale cholera wie, co się za tym mogło kryć. Ja nie potrzebowałam niczyjej pomocy. Ciekawy jest też kolejny wątek, gdzie Dagmara opowiada, jak naciągała na pieniądze klientów V I P w swoim burdelu. Z wybranymi klientami V I P, którzy byli przy kasie, siadałam osobiście. Ja nie piłam, nigdy nie miałam takich ciągot, ale on nie mógł tego widzieć. Wszędzie były porozstawiane kwiaty doniczkowe. Szłam z kieliszkiem szampana i chlust. Szampan do doniczki, szampan do zlewu, wszystko miałam opanowane do perfekcji. A on coraz bardziej pijany. Już mu się ta whisky wylewała z kącika ust. Gadał z tobą i widziało się tę stróżkę, jak ciekła mu po brodzie na koszulę. Już prawie żygał, ale chciał jeszcze, więc mu się lało. Bo to klient przyszedł tu zostawić pieniądze. Myślisz, muszę opłacić ludzi, kupić to i tamto, koszty takie, koszty śmakie. Patrząc na takiego pijanego frajera, w ogóle nie czułam obrzydzenia. Nie widziałam w nim człowieka, tylko swoje opłacone rachunki. Mimo to Dagmara w książce wielokrotnie się dziwi, że może pójść siedzieć za sutenerstwo, bo przecież nikt nie myślał, że burdele to coś aż tak złego, przecież ona to chciała się pozbyć tego klubu, bo miała go powyżej uszu, przecież ona nikogo nie zmuszała do pracy. Przez moment uważa nawet, że idzie siedzieć za coś, czego nie zrobiła.
Bo przecież dziewczyny z własnej woli chciały pracować w klubie. Ona nikogo do niczego nie zmuszała. No i nie myślała, że komukolwiek dzieje się krzywda. W końcu jednak przyznaje się w książce, że siedziała za prowadzenie agencji towarzyskiej i to wszystko. Żadnych innych szczegółów nie podaje. Już to, co wymieniłem wyżej, powinno dać nam medium do myślenia.
To co ona kurwa opisuje na tych czterystu set kartkach?
Niestety podejrzewam, że jestem pierwszym albo jednym z pierwszych dziennikarzy, którzy w ogóle przeczytali te książki. Dagmara pływa w nich po temacie gangsterskiej przeszłości, unika konkretów, mydli oczy jakimiś miłosnymi historyjkami z Pawłem. Nie ma tu się wrażenia, że ona była złą osobą. Była bur mamą, ale nikomu nie szkodziła. Na czterdziestej dziewiątej stronie swojej książki pisze nawet tak. Jeśli ktoś jest ciekawy szczegółów sprawy, są w dokumentach. Niech sobie jedzie do sądu i poczyta akta. Pojechaliśmy, przeczytaliśmy. Historia, którą opublikowaliśmy w reportażu autorstwa Daniela Arciszewskiego, dotyczy dwudziestoczteroletniej Marysi. Marysia była jednym z dziewięciorga rodzeństwa wychowywanego przez samotną matkę.
O ja pierdolę.
Jeszcze przed osiemnastką zaszła w ciążę, więc żeby zapewnić jakikolwiek byt dziecku, związała się z facetem o trzydzieści lat starszym. Wzięła z nim ślub. Potem niestety okazało się, że ten facet był alkoholikiem i bił ją tak długo, aż dostał za to wyrok więzienia w zawieszeniu. Marysia, żeby zapewnić jakiś byt swojemu dziecku, zdecydowała się na pracę jako prostytutka. I tak trafiła do klubu Heidi, w którym właścicielką, mamą była Dagmara Kaźmierska. To jest dwa tysiące siódmy rok, Kłodzko. Zasady były dość proste. Marysia pracowała od godziny dwudziestej do piątej rano, średnio przyjmowała w tym czasie około pięciu klientów i miała stawki sto sześćdziesiąt złotych za godzinę, sto trzydzieści złotych za pół godziny, ale połowę tej kwoty zabierała mama.
Ile?
Jak wspomina Marysia w aktach sądowych, Dagmara Kaźmierska kazała im uprawiać seks z klientami w taki sposób, jaki sobie tego życzą, bo za to płacą. Zresztą w artykule z dwa tysiące ósmego roku wyczytałem, że prokurator później postawił zarzuty jednemu z kłodzkich ginekologów, który pomagał w usunięciu dwóch ciąż pracownicom tej agencji. Więc ze środkami antykoncepcyjnymi, z jakimś zachowaniem higieny, tam chyba było ciężko. W pewnym momencie Marysia jest już tak przepracowana, że pracownicy agencji podsuwają jej amfetaminę, najpierw za darmo, a potem za niewielkie opłaty i w ten sposób Marysia się uzależnia. W szczytowym momencie swojego uzależnienia wciąga pięć gramów na dobę. I mówi tak.
Ile?
Dagmara nieraz mówiła, żeby przestały pić i żeby lepiej wzięły ekstazy lub spida. Ona jednak sama nigdy nie rozdawała tych tabletek. Mniej więcej po dwóch miesiącach Marysia jest już tak zmęczona, ma już dość i próbuje uciec. No ale to się nie udaje. Marysia zeznała w ten sposób. Ktoś zobaczył, że chce wyjść i zadzwonił po Dagmarę. Wtedy pierwszy raz mnie pobiła. Krzyczała, szarpała za włosy, biła z otwartej ręki, po brzuchu, tak by nie zostawić śladów na twarzy.
Jak skończyła, to syknęła, że jak odejdę, to i tak mnie znajdzie. I wtedy pokaże mi, że nie jest tak słodziutka i milutka, jak się wydaje. To była pierwsza ucieczka. Potem wedle relacji Marysi Kaźmierska biła ją często, czasem nawet bez powodów, zresztą tak samo miała postępować z innymi kobietami. W czasie jednego z przesłuchań pokazała prokuratorowi bliznę na swojej kostce i powiedziała, że to jest ślad po obcasie Dagmary, ale Marysia już nawet nie pamięta, za co Dagmara ją wtedy kopnęła. Marysia opowiedziała też śledczym o tym, że pomimo choroby nowotworowej, jaką miała i o której wiedzieli pracownicy agencji, kazano jej chodzić na solarium, żeby ładniej wyglądała. Marysia mówiła wtedy śledczym, że w ogóle prawdopodobnie przerzut nowotworu do nerki, jaki miała, zawdzięcza Dagmarze. I mówiła tak: ja się jej nie boję, bo w sumie mi obojętne, co ze mną będzie. W końcu przy drugiej próbie ucieczki udaje jej się, ale po kilku dniach, gdy przebywa już u siebie w domu, przyjeżdżają nasłane przez Dagmarę karki, wyciągają ją, wsadzają do samochodu i zawożą z powrotem do tego burdelu. Tam wybucha awantura. Marysia zeznała tak. Dagmara krzyczała na mnie i biła mnie rękami po całym ciele. Mówiła, że k***wa to nie człowiek, że podbija nas wszystkich, że nikt nam nie pomoże. Jak skończyła, Ruski chwycił mnie za szyję i zaczął mnie straszyć, że jak jeszcze raz ucieknę, to on się mną zajmie. Zostałam zaciągnięta do pokoju i zamknięta na klucz. Wtedy pojawia się Krzysiu, Marysia zeznaje. Był wysoki, szczupły, taki łajzowaty, niedomyty, ale uprzejmy. Powiedział, że ma na imię Krzysiu i nie chce mi zrobić krzywdy, ale Dagmara powiedziała, że byłam niegrzeczna. I dlatego on przyjechał ze mną porozmawiać. Dalej Marysia mówi śledczym, że Krzysiu się rozebrał i mówi tak. Podszedł i chyba od razu mi też kazał to zrobić. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Położył mnie na łóżku. Ręce kazał mi podnieść do góry i włożyć między szczebelki łóżka. Nie potrafię powiedzieć, jak długo to trwało. W którymś momencie poddałam się i już się nie broniłam. Nie krzyczałam. Byłam zrezygnowana. Potem on po prostu wstał i wyszedł. To jest kara, rzuciła na odchodne do niej Kaźmierska. Kim trzeba być, żeby zlecić g*** na drugiej osobie?
Ścierwem jebanym.
Są takie słowa w języku polskim? Mi się wydaje, że są, ale to nie koniec bezczelności, bo w tej książce Prawdziwa historia za kratami opowiadasz, Dagmaro, o tym, że sto lat temu w miejscu, gdzie był twój Heidi, ktoś gwałcił dziewczynkę i że jak ty tam w pracowałaś, to chodziliście kilkaset metrów dalej pod pomnik tej dziewczynki z dziewczynami z agencji składać kwiaty. Mówisz, nawet w telewizji w dwa tysiące ósmym roku mówisz o tym, że chodzisz składać kwiaty dziewczynce, która została zgwałcona. I mówisz to dwa lata po tym, jak sama zleciłaś gwałt. Według relacji Marysi, Dagmara Kaźmierska miała ją potem więzić jeszcze kilka dni. Tam przychodzili klienci i ona musiała ich obsługiwać. I Marysia zeznaje tak. Jak potrzebowałam pieniędzy na narkotyki, to Dagmara zawsze mi je dawała. Na co innego mi odmawiała. Mówiła mi, że mam pchać, a nie brać pieniądze.
Jakiś czas później Marysi przy trzeciej próbie udaje się skutecznie uciec z agencji towarzyskiej, a kilkanaście miesięcy później policjanci rozbijają ten. W dwa tysiące dwunastym roku Sąd Okręgowy w Świdnicy skazał Dagmarę Kazimierską na cztery lata, ona złożyła apelację i sąd apelacyjny zmniejszył ten wyrok do trzech lat. Została prawomocnie skazana między innymi za prowadzenie agencji towarzyskiej czy namawianie do gwałtu i pobicia. Wyszła po dwudziestu jeden miesiącach. Dagmara Kazimierska nie powiedziała nigdy, że została skazana między innymi za zlecenie gwałtu czy za zlecenie pobicia. Ona twierdziła, że owszem, siedziała w sutenerstwo, ale nigdy do niczego nikogo nie zmuszała. Ona była dobrą mamą. Telewizja Polsat po naszym reportażu zdecydowała się nie emitować więcej programów z Dagmarą Kazimierską oraz usunąć je ze swoich platform streamingowych. I bardzo dobrze. Ktoś może powiedzieć, że ona się zmieniła, że przecież siedziała i się zresocjalizowała, że przecież te historie z agencją towarzyską to są historie sprzed
Ale kurwa, zresocjalizować się kurwa możesz, jak kradniesz samochody, kurwa, no. Albo jak kurwa handlujesz narkotykami, w którym momencie, w którym momencie ktokolwiek kurwa, kto zleca gwałty i się kurwa zachowuje tak, jak tutaj jest opisane, ma prawo kurwa nazywać się człowiekiem, do kurwy nędzy. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Ja bym na taką kurwa padlinę nawet nie splunął, bo szkoda mi śliny na takie gówno, nie? Uff.
piętnastu, szesnastu, siedemnastu i jeszcze więcej lat. Nie, nie, moi drodzy. Pani Dagmara wcale się nie zresocjalizowała.
Jest tyle osób, jest tyle osób na tym świecie i z każdego można zrobić gwiazdę. Telewizja z każdego może zrobić gwiazdę. Czemu oni za każdym razem, kurwa, z, z takiego, z takich szui, kurwa, muszą wyciągnąć, yy, muszą je wyciągnąć, kurwa, z tego rynsztoku, kurwa, w jakim się znajdują i pokazywać, że to jest super.
Wiem to od ludzi z Kłodzka i okolic. Tylko oni jeszcze trochę boją się mówić. Ale w końcu odważą się. I powiedzą na przykład, co się dzieje w twoim butiku, Dagmara. Dlaczego ludzie tak szybko rezygnują tam z
Gratulujemy Fame M M A za promowanie takich ludzi. A w którym momencie ona ma coś wspólnego z Fame M M A?
pracy? Jacy ludzie tam przychodzą jako rzekomi klienci? No i ciekawe, dlaczego masz butik nie w Kłodzku, a w Kudowie Zdroju. Czy to dlatego, że w Kłodzku...
Jeszcze raz, bo nie zrozumiem.
Pani Dagmara wcale się nie zresocjalizowała. Wiem to od ludzi z Kłodzka i okolic. Tylko oni jeszcze trochę boją się mówić. Ale w końcu odważą się. I powiedzą na przykład, co się dzieje w twoim butiku, Dagmara.
Dlaczego ludzie tak szybko rezygnują tam z pracy? Jacy ludzie tam przychodzą jako rzekomi klienci? No i ciekawe, dlaczego masz butik nie w Kłodzku, a w Kudowie Zdroju? Czy to dlatego, że w Kłodzku masz już tylu ludzi źle ci życzących? Mam nadzieję, że poznamy odpowiedzi na te pytania. Zapraszam wszystkich z Kłodzka i okolic do kontaktu. Wiem, że macie wiele żalu do pani Dagmary. Jeśli uważacie, że pani Dagmara się nie zmieniła, nie zresocjalizowała, tak jak twierdzi w książkach, twierdziła nieraz przed kamerami, dajcie znać, chętnie wysłucham tych opowieści. A pani Dagmarze życzę wszystkiego najlepszego na marginesie życia społecznego. Mam nadzieję, że te informacje skutecznie zakończą jej karierę medialną.
Wiecie, co jest najlepsze? Że potem przychodzi taki hipokryta y, jak Kuba Wojewódzki. Ja kiedyś lubiłem oglądać Kubę Wojewódzkiego, nie? Kuba Wojewódzki ostatnio taką wypowiedź w swoim programie popełnił, krytykując to, że coś tak skandalicznego jak freak fighty będą wspierane przez telewizję. No. No. I teraz, teraz uwaga. Jakby to to tam chuj. Ale to, że ale to, że yy, to, że Kuba, Kuba Wojewódzki już jest skrajnie interesujący i, i te i wiesz, w momencie, kiedy pojawił się internet, to, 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 to słupki zaczęły spadać. On, kurwa, co chwilę zaprasza tiktokerów i freak fighterów do swojego tego, do swojego programu. No. Teraz o, coś tam Dubiel. Dubiel chyba u niego ze dwa razy, kurwa, był. No. Ostatnio nawet Fabijański, aktor, też był przez niego przepytywany odnośnie odnośnie yy, odnośnie jego walki na fejmie, nie? Tu ludzie zresztą wrzucają ten zdjęcia i tak dalej. I teraz tak, Kuba, ja ci odpowiem na to pytanie. Być może są tutaj osoby, które, które są skrajnie spaczone, nie? Bo w jakiś sposób przez nich tylko znany, no nie wiem, bili tam kiedyś ludzi, a teraz są znani, nie? Być może nie jest to okej. Język, jakim się posługują, też nie jest okej w swoich wystąpieniach publicznych. Ale my przynajmniej z osoby, która zlecała gwałty, była burdel mamą i, i żoną gangstera, któremu pomagała u, uciekać, potem prowadziła jego biznesy, który kurwa zabijał ludzi z broni palnej. My gwiazd nie robimy w przeciwieństwie do T V N-u. Więc chuj ci na dziurę, kurwa, frajerze.